Jesteśmy blisko zawarcia porozumienia, ogłosił w Davos Donald Trump. Pierwszy rok jego drugiej kadencji przywrócił Europę Wschodnią do globalnej agendy, ale nowa dyplomacja Białego Domu budzi kontrowersje. Czy powołanie Rady Pokoju to przełom, który zakończy wojnę, czy niebezpieczne wyjście Putina i Łukaszenki z izolacji? O efektach strategii Trumpa w naszym felietonie.
2023 rok. Donald Trump obiecuje zakończyć wojnę Rosji przeciwko Ukrainie w ciągu pierwszych 24 godzin swojej prezydentury. Styczeń.
I think I can say that we're reasonably close.
Myślę, że możemy powiedzieć, iż jesteśmy blisko zawarcia porozumienia.
What happens is oftentimes we'll have a deal.
W ciągu pierwszego roku swojej drugiej kadencji Trumpowi rzeczywiście udało się doprowadzić Ukrainę i Rosję do stołu negocjacyjnego. Jednak zakończenie pełnowymiarowej wojny wciąż nie jest możliwe.
We got along great, and it's good when, two big powers get along, especially when they're nuclear powers.
Świetnie się dogadaliśmy. My jesteśmy numerem 1, oni są numerem 2 na świecie i to jest bardzo ważne.
And we're number one.
Wołodymyra Zełenskiego Trump coraz częściej krytykował za brak zgody na oddanie terytoriów okupowanych przez Rosję oraz za odmowę przeprowadzenia wyborów w czasie wojny z pominięciem konstytucji.
What happens is oftentimes we'll have a deal with Russia.
Często bywa tak, że mamy porozumienie z Rosją.
Russia's set, and President Zelensky will not do it.
Rosja jest gotowa, a prezydent Zełenski odmawia jego podpisania.
You saw that when he was in the Oval Office. I was not happy.
Widzieliście to, gdy był w gabinecie owalnym.
And then we'll have President Zelensky wants to make a deal, and Putin doesn't want to make the deal.
Byłem niezadowolony. A potem prezydent Zełenski chce porozumienia, a Putin już nie.
Zrozumienie tego faktu zajęło Trumpowi ponad pół roku. Ani czerwony dywan na Alasce i osobiste spotkanie Trumpa z Putinem, ani 4 wizyty specjalnego wysłannika USA Steve'a Witkoffa w Moskwie nie przyniosły takiego efektu. W wyniku przywódca Rosji dzięki Trumpowi wyszedł z cienia izolacji Zachodu. Ostatnim krokiem w tej sprawie stało się zaproszenie gospodarza Kremla do tworzonej z inicjatywy prezydenta USA Rady Pokoju.
В этой связи хотел бы прежде всего
W związku z tym chciałbym przede wszystkim podziękować prezydentowi Stanów Zjednoczonych za tę propozycję.
Получила личное обращение.
Otrzymaliśmy osobiste zaproszenie Donalda Trumpa.
A to już nagrania z Mińska. Do swojej inicjatywy Trump zaprosił również Aleksandra Łukaszenkę, który już wyraził zgodę. Z nim Biały Dom także zdołał nawiązać dialog.
Cieszę się. Ja również.
Jako wynik 189 więźniów politycznych oraz 36 obywateli Ukrainy opuściło białoruskie więzienia. Wśród uwolnionych są liderzy protestów z 2020 roku, obrońcy praw człowieka, laureat pokojowej Nagrody Nobla Aleś Bialacki, a także dziennikarze, w tym reporterzy Biełsatu. W zamian Stany Zjednoczone zniosły część sankcji. Znacznie dotkliwsze okazały się jednak restrykcje nałożone przez Unię Europejską. Tym niemniej rozmowy ze stroną amerykańską wydobyły białoruskiego dyktatora z międzynarodowej izolacji. Europa na razie pozostaje nieugięta i nie idzie na kompromis. Ale Maryja Kaleśnikowa, jedna z liderek protestów i była więźniarka polityczna, apeluje do krajów europejskich o rozpoczęcie dialogu z Mińskiem.
Donald Trump w pierwszym roku swojej drugiej kadencji nie tyle wrócił do gry, co napisał jej zasady od nowa. Powołanie Rady Pokoju w Davos to rzucenie rękawicy staremu porządkowi. O tym, czy to szansa na pokój w naszym regionie, czy niebezpieczny demontaż sojuszy, porozmawiałem z moim gościem, którym jest były ambasador Polski na Białorusi, Leszek Szerepka. Dobry wieczór, panie ambasadorze.
Dobry wieczór.
Panie ambasadorze, czy ta Rada Pokoju to jest autentyczna chęć stabilizacji świata, tak, i najważniejszych konfliktów, czy to raczej budowa alternatywy wobec ONZ, w której to Radzie to sam Trump będzie decydował i będzie miał w zasadzie weto?
No jak wiemy, idea Rady Pokoju pojawiła się w związku z Gazą, z uregulowaniem sytuacji w Gazie i zapewnieniem mieszkańcom Gazy, która dotychczas była wielkim więzieniem, normalnych warunków życia, tak żeby nie była ona rozsadnikiem terroryzmu. Teraz widać z wypowiedzi prezydenta Trumpa, że zaczyna on szerzej widzieć rolę tejże rady i ja przypuszczam, że może chciałby powtórzyć ewentualny sukces w Gazie, który też jest pod wielkim znakiem zapytania, na przykład w przyszłości na Ukrainie. Stąd takie, a nie inne zaproszone państwa. Stąd tak można wyjaśnić na przykład zaproszenie Białorusi, która w kwestii Gazy chyba nie bardzo byłaby pomocna.
Panie ambasadorze, miliard dolarów wpisowego, tak, nawet. W przypadku takich państw jak Armenia czy Białoruś, no to jest kwota zaporowa. Czy pan nie ma wrażenia, że Donald Trump projektuje tę nową instytucję jako swoje polityczne takie zaplecze na przyszłość, taka polisa ubezpieczeniowa po 29 roku, kiedy on przestanie być prezydentem? Może on chciałby zostać kimś w rodzaju dożywotniego mediatora świata?
No wie pan, z własnego nadania to niewiele pomoże światu. Może ma pan rację, przy czym ja zwracam uwagę, że przy końcu kadencji prezydent Trump będzie miał 83 lata i to raczej trudno wtedy planować coś na dłuższą perspektywę do przodu, tak? Ja myślę, że jeżeli już nawet planuje coś w tym zakresie, to raczej pod kątem nie siebie, ale rodziny i to nie bardziej finansowo niż politycznie. Jak wiemy, zięć prezydenta Trumpa, Kushner, jest już obecny na Bliskim Wschodzie w kwestiach finansowych, więc może tu chodzi o rozwinięcie jeszcze tego bliskowschodniego biznesu i właśnie kolejne korzyści dla rodziny Trumpa.
Panie ambasadorze, no nie mogę nie spytać o Polskę, tak? No w tej wyciekłej Strategii Bezpieczeństwa Narodowego NSS Polska jest wymieniana jako kraj, który Trump chce odciągnąć od głównego nurtu Unii Europejskiej w stronę suwerenizmu. Jak takie podejście może wpłynąć na bezpieczeństwo Polski? Czy bycie w kimś w rodzaju ulubieńca Trumpa tutaj w Unii Europejskiej to dla Polski jest tarcza, czy raczej izolacja wewnątrz Unii?
Wie pan, ja bym tutaj nie traktował tego jako alternatywę, że albo tarcza, albo bojkot w ramach Unii Europejskiej. Wszystko zależy od sprawnej, skutecznej dyplomacji i polityki. Można założyć na przykład, że przy sprawnej polityce dobre kontakty z administracją amerykańską pomogą Polsce także w ramach Unii Europejskiej i odwrotnie, tak? No tylko że wiemy, jak to wygląda w Polsce obecnie, że polityka zagraniczna na tych najbardziej newralgicznych punktach stała się elementem istotnym walki wewnętrznej. My mamy bardzo złą tradycję ubiegania się o poparcie zewnętrznych graczy do rozwiązywania swoich wewnętrznych problemów. Ja nie chciałbym, żeby to było w przyszłości realizowane, bo to się może tragicznie dla nas skończyć.
Donald Trump zaprosił prezydenta Karola Nawrockiego, polskiego prezydenta, do Rady Pokoju. Czy Polska według pana powinna wchodzić w taką strukturę?
Wie pan, ja sądzę, że chyba wybraliśmy dobry, dobry model. Mam nadzieję, że on będzie kontynuowany. Chodzi o to, że taką decyzję powinien podjąć polski parlament po jakiejś głębokiej debacie dotyczącej tejże rady, bo nawet wiele, wiele elementów, wiele szczegółów dotyczących rady nie jest nam obecnie znane. Cały czas nie wiemy, czy to będzie stałe ciało, czy to będzie ciało tylko związane ze strefą Gazy, czy to będzie ciało, które Amerykanie chcieliby wykorzystać w przyszłości w kierunku Ukrainy na przykład, co byłoby dla nas bardzo istotne, o wiele bardziej istotne niż strefa Gazy, tak? Więc tutaj trzeba nad to się bardzo poważnie zastanowić. Z jednej strony uważam, że no, to jest, niesie pewne niebezpieczeństwo zaangażowanie się w tą radę, bo ona może w pewnym sensie autoryzować poczynania na przykład Izraela na Bliskim Wschodzie, co byłoby dla nas nie bardzo, bardzo dobre. Z drugiej strony, jeżeli ta rada będzie w przyszłości zajmować się Ukrainą, to Polska na pewno powinna być tam obecna.
Pan poznał Białoruś i Łukaszenkę, dlatego pozwolę sobie zapytać o to, że właśnie o tę kwestię dotyczącą tego, że Łukaszenka został zaproszony do tej Rady i on jakby nie ma wątpliwości, czy to się przysłuży Gazie, czy Ukrainie. On chce zagrać swoją rolę mediatora, czy nawet osoby, która wpłynie na pokój w Ukrainie, tak? Łukaszenka podpisał akces do tej rady, no i twierdzi, że Trump mu wysłał osobisty list. Według pana, czy to jest coś w rodzaju odwilży sterowanej z Waszyngtonu, te relacje z Łukaszenką, by wyciągnąć Białoruś jednak z tych twardych objęć Putina, Czy to jest po prostu element takiej dyplomatycznej gry Trumpa i tu nic osobistego wobec Łukaszenki nie ma?
Wie pan co, ja nie widzę jakichś bardzo wielkich interesów amerykańskich na Ukrainie, więc trudno mówić tutaj o jakimś geopolitycznym zaangażowaniu strony amerykańskiej na Białorusi.
Na Białorusi, panie ambasadorze, pan chciał powiedzieć. Na Białorusi, tak.
Na Białorusi, przepraszam. No ja uważam, zawsze patrzę na to, co się dzieje w kontekście jednak Rosji. Uważam, że Trump jest zainteresowany sytuacją na Białorusi i kontaktami z Łukaszenką pod kątem swoich kontaktów z Putinem. Jak pan wie, taka idea fix Trumpa polega na tym, żeby odciągnąć, rozerwać sojusz rosyjsko-chiński. Tutaj on uważa, że Łukaszenko jako najbliższy sojusznik Rosji mógłby przekazać pewne informacje stronie rosyjskiej w duchu właśnie żądań czy oczekiwań amerykańskich. Moim zdaniem jest to czysta fantazja, ponieważ zarówno Chiny, jak i Rosja są najbliższymi partnerami Białorusi zarówno w kwestiach politycznych, jak i ekonomicznych. Jakakolwiek wolta tutaj geopolityczna Łukaszenki związana z oderwaniem się od tych dwóch sojuszników czy zmiany mogłaby się skończyć tragicznie dla reżimu. Także ja uważam, że taka skłonność Łukaszenki do tego, żeby się zaangażować w Radę Pokoju, to jest próba wykorzystania okazji do tego, żeby właśnie przerwać międzynarodową izolację reżimu.
Tak, a Łukaszenka jest znany z tego, że wielokrotnie już grał w podobne gry z Zachodem, z Unią Europejską i z USA, i pan jako ambasador, jako przedstawiciel Polski na Białorusi był tego świadkiem. Panie ambasadorze, bardzo dziękuję za pański komentarz.